Witajcie, z tej strony Sebastian. Dzisiaj taki nietypowy odcinek. Zamówiliśmy sobie pizzę z pizzerii Italiano na Cukrowej dwa A w Szczecinie. I co chcemy zrobić? Zwyczajnie kupiliśmy dzisiaj wersję Gigant z podwójnym serem. Pokażę wam rachunek. Ona kosztowała trzydzieści pięć dziewięćdziesiąt jako gigant, plus, uwaga, siedem pięćdziesiąt za dodatkowy ser. I o co chodzi? Chcemy zwyczajnie sprawdzić, czy ta pizzeria faktycznie daje ten dodatkowy ser, czy nie. A zrobimy to w ten sposób, że na przykład jutro czy pojutrze zamówimy taką samą pizzę, tylko bez podwójnego sera, czyli powinno być go mniej. Poproszę teraz asystentkę Agnieszkę <laughs> o otworzenie. Jak ona wygląda? A właśnie, przeczytam w ogóle, przeczytam, co to za pizza, ok? Bo to jest dosyć istotne. To jest numer czterdzieści dziewięć, nazywa się Kurka. Sos śmietanowo-grzybowy, ser, kurki, szynka, boczek, czerwona cebula oraz pomidor. Tak wygląda w praktyce ta pizza. Postaram się nie ruszać za bardzo kamerą jeszcze chwilkę. Dobra. I teraz Aguś, jak chodzi o to, że najlepiej poznać, czy jest dużo sera w ten sposób, że oderwiemy zwyczajnie kawałek i zobaczymy, czy to się będzie ciągnęło. Nie będziemy tej pizzy ważyć ani inaczej kombinować.
Czy się średnio się ciągnie.
Zwyczajnie przybliżę bardzo kamerę.
No on się nie ciągnie.
A on się w ogóle nie ciągnie, no nie? Co to jest za ser dziwny?
No. <laughs>
Może to jakiś twaróg jest. To zobaczcie, jak te pizze pokazują na reklamach, to one się tak bardzo ładnie ciągną, prawda? Ten się za bardzo ciągnąć nie chce.
No, to się nie ciągnie.
No w ogóle tutaj to jest y, czerwona cebula.
Wow.
<clears throat> Zobaczcie, jak dużo tej cebuli. Zostaw, już nie rozrywaj bardziej, bo będzie bajder wielki. Tak, zrobię jeszcze ujęcie z góry i zobaczymy, ile tych składników tutaj jest tak naprawdę. To są te kurki, jak podejrzewam. No okej. W każdym razie to jest ta wersja z podwójnym serem i za kilka dni przekonamy się, jak wygląda wersja podstawowa, czy jest jakakolwiek różnica, czy warto dopłacać te siedem pięćdziesiąt. To do zobaczenia za chwilkę. Teraz jeszcze na gorąco relacja z tej pizzy, którą właśnie zamówiliśmy, więc jakie są pierwsze wrażenia? Tak beznadziejnej pizzy dawno już nie jedliśmy. Pokażę wam przykład. Jak oni się tam chowają, nie, spokojnie, nie będę was pokazywał. <laughs> O co mi chodzi? Zobaczcie. Na tej i tak jest, na tym kawałku i tak jest dużo, ale patrzcie. Ten obszar cały jest w ogóle pozbawiony czegokolwiek, tak? To jest samo ciasto. Tutaj aż dotąd. Jedynie, jedynie troszkę sera, tak? I to nie jest jakiś ser żółty, tylko naprawdę yy, sprawia wrażenie jakiegoś serca, jakiegoś sera twarogowego.
I tutaj, czyli tak naprawdę zobaczcie, ile to jest. To nawet nie jest połowa przecież, ponieważ tutaj jest stożek, to jest jakaś jedna trzecia tej pizzy jest pokryta czymkolwiek. I to tak ładnie się czytało, czego tam na tej pizzy nie ma, a tak naprawdę tego jest bardzo niewiele. W każdym razie nie jest ona smaczna. E, poważnie, nie jest ona dobra i, <laughs> i tych składników tutaj za dużo na niej nie ma. I powiem szczerze, że tak na bardzo, <laughs> aż za bardzo nie chcemy testować. Nie wiem, czy będziemy testować, zobaczymy, ale no chcemy, z jednej strony chcemy przetestować, no nie ma smaku, z jednej strony chcemy przetestować, jak będzie, jak będzie wyglądała i smakowała ta wersja standardowa, bez podwójnego sera, ale z drugiej, tak jak mówię, trochę szkoda kasy, bo to jest tam z napiwkiem pięć dych kosztuje i no, dwa kubełki K F C za, no, takie, no, ja pierdzielę.
Ona w ogóle nie ma smaku. No, za tą cenę masz dwa kubełki K F C. Samo mięso.
<laughs> Okej, w każdym razie no zobaczymy, czy zdecydujemy się na drugą, bo jest, jest fatalna, naprawdę jest fatalna.
A kurki są jak gąbka z wodą.
Yy, I kurki smakują jak gąbka z wodą, tak? No.
No.
No okej. Dobra, jeszcze ostatnie ujęcie, żeby nie było, że tylko ten jeden fragment tak wygląda. Zobaczcie, przecież tutaj jest to samo. Widzicie? Monikowi też nie smakowało, tak? <laughs> Dobra.
No.
No to wystarczy, jak się zdecydujemy dograć, to, to damy wam znać. No, na razie, hejka. E, dobra, słuchajcie, jednak postanowiłem nagrać już końcówkę tego, tego filmu. E, ta pizza okazała się tak fatalna, że jednak nie będziemy e, kupować kolejnej. E, damy tą szansę tylko tym pizzeriom, których pizza nas zatys- <laughs> usatysfakcjonuje, tak? Czyli jeżeli ta pierwsza będzie na tyle dobra, że uznamy, że warto kupić kolejną, e, to tak właśnie zrobimy. E, w tym przypadku, no, dajcie mi sekundkę, e, w tym przypadku naprawdę szkoda ich jeszcze bardziej sponsorować, no daj ciała i zwyczajnie, e, no zobaczcie, jak, jak wygląda tutaj, <laughs> jak wygląda na talerzu. Sorry bardzo, ja nie lubię marnotrawienia jedzenia, ale no, większość tej pizzy jest zwyczajnie do wyrzucenia. E, Ten twaróg, o którym mówiliśmy, to jest naj, najprawdopodobniej ten sos, jaki to był, Aguś? Śmietanowo-grzybowy, no nie? Który się tam ściął na tej pizzy i fatalnie to się tak razem prezentuje. Jest, no, kiedyś zamawialiśmy u nich już pizzę i było troszkę lepiej, ale teraz jest fatalnie i zwyczajnie przetestujemy kolejne firmy i zobaczymy, jak inni wypadną w porównaniu właśnie do... Do jak to się nazywało, Aguś?
E, nie Italiano.
Pi- tak, tak, Italiano. Italiano Cukrowa dwa A w Szczecinie. No, powinni się troszkę jednak poprawić.
No ale jest ktoś, komu bardzo smakuje taki.
Może ktoś taki jest. <laughs> Dobra, nic, trzymajcie się, do zobaczenia. Hejka.